Witam znowu. Coś tam zapauzowałem, no i dalej się nie da, nie wiem dlaczego. Ten telefon to w ogóle jakieś jest. Jakiś diabeł to jest. Mam karty. Mam karty. Nie wiem, czy mnie będzie widać, bo teraz nie mogę obrócić. Myślę, że mnie widać. Jeśli nie, no to nie. Powinno widać. Mamy tu nasze karty. Zobaczymy, co się z nimi stało 20 minut w zamrażarce. Nie przykleiły się. Nie przykleiły się. Są zimne po prostu. Do dupy to wszystko. Nic. Nic się nie zrobiło, widzicie? Normalne karty zostały. Nic, nic, po prostu nic.
Na cały dzień.
Nie wiem jeszcze, jaki jest zrobić eksperyment, ale coś zrobię na pewno. Zrobię, no bo jak? Nie zrobić, tu już rogi zagięte. O, trochę się wygięła karta. Trochę się wyginały, bo widziałem na kanale... Widziałem na jakimś kanale, nie powiem którym, ale pewnie go znacie. Karty były wygięte, były do siebie przyklejone. Później chyba było, że w lodzie, to było, że wyciągnięte z saszetki, było to całe mokre i nie dało się tego odczepić od siebie i tak aż całe karty to były podarte po prostu, podarte. I myślałem, że mi też wyjdzie. No ale nie wyszło. Niestety, nie wyszło. No ale może kiedy indziej. Może wymyślę, z czym tu jeszcze zrobić. Na pewno karty będą potrzebne do tego.